Nie sobie, tylko w ogóle to ta herbata to musi stać tu. Nie no, raz. No i co, słyszałam, że wybierasz się na imieniny do koleżanki, tak?
Jaki?
Zaniosę... A, przepraszam, mówiłeś o Dniu Matki, przepraszam. Zupełnie widzisz, myślę o imprezie, na którą sama idę.
W innym świecie żyjesz.
Dokładnie, w sobotę idę do koleżanki. Ale wiesz co, to jest dobry pomysł. Co wybrałeś dla mamy? Ja może też jej...
No właśnie nie wiem jeszcze, co jej wybrać.
Wiesz co, bo ja o tej koleżance to myślałam, żeby wybrać... Mama lubi w ogóle yy, zapachy nasze?
Tak, takie słodkawe, mocniejsze.
Słuchaj, wiesz co, ja pomyślałam o tej mojej koleżance, ale to jest dobry rzeczywiście pomysł na prezent dla mamy. Yy, Divine Idol. Znasz ten zapach?
Mhm.
Zobacz. To jest fajny zapach, bo on jest taki kwiatowo-drzewno.
Nie będę się psikał, bo potem...
Sikowy. A dlaczego nie? Próbuj, człowieku. Będziesz miał wzięcie takie, słuchaj, to jest taki, fa- to jest taki fajny zapach, który po prostu zniewala. Jak mama go użyje, to nie ma opcji, żeby po prostu ktoś obojętnie koło niej przeszedł. Także słuchaj, ale powiem ci, że y, słuchasz, co ja do ciebie mówię?
Fajny flakonik. Taki elegancki nawet. No słucham.
Ja uważam, że bardzo dobrze, jakbyś sobie zaaplikował tą wodę i byśmy to sprawdzili na tobie, czy się będą za tobą kobiety oglądać.
A to jest brzydalski zapach.
No więc właśnie.
<laughs> Też będą tak patrzały.
No dobrze, <laughs> żarty żartami. Myślę, że tak. Zapach jest bardzo fajny.
On jest trwały?
No wiesz, to jest tutaj napisane woda perfumowana. Dam ci katalog, słuchaj, żebyś też mógł sobie, sobie obejrzeć tą wodę. Tutaj jest, no zobacz. Zapach, y, który jest proponowany, jest to woda perfumowana, czyli na pewno jest bardzo, jest dłuższa niż zwykła woda toaletowa. A przecież, no nie wiem, jak ktoś chce pachnieć cały dzień, no to musiałby to wzmocnić dezodorantem, balsamem, a najlepiej jakby się wykąpał w tym zapachu, tak?
Nie, bez przesady.
Słuchaj, ale myślę, że, <laughs> no, no ale słuchaj, no taka jest prawda. Natomiast wiesz, mama musi mieć świadomość tego, że jak używa ten zapach, to czuje go przez piętnaście minut pierwsze, tak? A później czuje otoczenie.
No w sumie tak, dużo osób też o tym nie wie, potem się perfumują co chwilę i myślą, że w ogóle tego nie czuć.
No dokładnie, no dokładnie. A zobacz, co mamy w składzie. W składzie jest bardzo fajne, bo są czerwone owoce, czyli one są takie bardzo rześkie, yy, kwiatowe, dają fajny taki, wiesz, posmak. Jest żółty irys, to jest, wiesz, nuta serca tego zapachu, bardzo ciekawa. No jest ambra, ja bardzo lubię ambrę. Ambra dodaje może tak troszeczkę ciężkości, ale fajny też daje taki trwały właśnie zapach. Słuchaj, no to jest taka propozycja.
Nie no, ogólnie widzę, że super promocja. Normalnie kosztuje sto pięć złotych. Promocja za trzydzieści cztery złote.
Mhm. No, nie wspomnę już o tym, że ty kupujesz go taniej. A ile chcesz w ogóle dla mamy wydać pieniędzy na ten
No. Coś koło stówki raczej.
koło stówki? No to słuchaj, to jeszcze możemy coś innego wybrać.
Myślałem o kolczykach, patrzyłem w sieciówkach, ale no nic jakoś mi się nie, nie spodobało.
Mhm. Ale wiesz co, my tak, biżuterię mamy co katalog inną, tak? W tym katalogu akurat jest taka, no mo- mogę powiedzieć,
Moja mama lubi taki marynistyczny.
to jej jacht kup.
<laughs> Mówiłem do stówki, ale nie stu tysięcy, ani milionów.
A, to aha, <laughs> słuchaj, no ta biżuteria, która jest tutaj, no można powiedzieć, że jest marynistyczna, słuchaj, no nie jest to prawda w kolorze niebieskim, ale są to muszelki, troszeczkę bardziej we włoskim stylu. Możesz powiedzieć, że to wiesz, styl wenecki.
Masz kolczyki, masz zestaw naszyjników, tak?
No w sumie bardzo fajne.
Wiesz, jasny kolor. Mama lubi złoto, bo to jeszcze kwestia...
Mm, ogólnie taki włoski styl moja mama.
Aha. Ale w ogóle lubi złoty kolor, bo to jeszcze kwestia, czy lubi złoty kolor, prawda?
Więc myślę, że... Tak, ona nosi złote rzeczy.
Słuchaj, cena też uważam nie jest jakaś obłędna.
No właśnie tak patrzę, dziewiętnaście złotych za kolczyki, super. W sumie to z rabatem szesnaście.
szesnaście, poczekaj, tamta woda trzydzieści coś, to jeszcze pięćdziesiąt i ten naszyjnik. No to jeszcze nawet coś byś, może jeszcze byś coś dorzucił do mamy prezentu.
Czekolada. <laughs>
Gorzką tak, siedemdziesiąt procent jak najbardziej, ale nie mamy w ofercie.
Nie no.
Ale coś do jedzenia?
Właśnie myślę coś.
Bardzo dobry kierunek. Myślę, że... Co masz na myśli?
Czy batoniki można jakaś nowość jest?
Jest nowość fajna, wiesz? Bardzo fajny jest... No, jeszcze daj stronę dalej, dokładnie. Mamy bardzo fajny błonnik.
Napój z błonnikiem.
Mhm. Jest bardzo ciekawy produkt, bo wiesz doskonale, że jelita to jest taki nasz drugi mózg. Jeżeli prawidłowo funkcjonują, to cały nasz organizm prawidłowo funkcjonuje. Tutaj w tym błonniku są, znaczy pozyskany ten błonnik jest z sześciu naturalnych źródeł roślinnych, tak? Jest to cykoria, jest to burak, jest to szpinak, jest to jarmuż, zielona papryka i Boże, jak się nazywa ten, to, to warzywo? Brokuł.
No właśnie widzę, że brokuł jest też.
Brokuł, bardzo, no właśnie, jest to bardzo, bardzo zdrowy, zdrowy produkt. Poza tym są tutaj, wiesz, dwa takie dobrze po prostu przebadane rodzaje błonnika. Jeden jest inulina z cykorii. Cykoria ma taki trochę lekko gorzkawy posmak i ona y, po prostu wspomaga, a również uaktywnia pracę i wątroby, i woreczka, także bardzo fajnie y, jakby tutaj koresponduje z trawieniem w organizmie. Oraz jest drugi frukto oligas, y, wiesz, muszę to dobrze przeczytać, fruktooligosacharydy. To są takie specjalne węglowodany, które są dobrze udokumentowane, jeżeli chodzi o, o działanie prebiotyczne. Przede wszystkim, no co robią? Wzmacniają organizm, poprawiają odporność. No nie wiem, nie chcę tutaj za dużo opowiadać o tym pro...
W sumie zobacz, wszystkie warzywa, które są zielone, są w składzie.
Dokładnie, dokładnie tak.
Widzę, że to jest też dla weganów, dla wegan, bez glutenu, bez G M O.
Mhm. Tutaj masz wegan, właśnie. Słuchaj, to jest bardzo ważne, że nie są modyfikowane genetycznie, tak, te warzywa. I słusznie zauważyłeś, że nie zawierają glutenu. Jeżeli mama tego nie używała, miałaby ochotę, to myślę, że to byłby bardzo fajny prezent. No wiesz, yy, prze...
W sumie nawet myślę, żeby sobie też kupić.
wiesz co, to jest dobry pomysł, ja sobie też kupię. Ja sobie też kupię.
trzydzieści porcji jest w jednym opakowaniu, czyli wychodzi to przy cenie standardowej dwa złote za porcję.
Co to za, co to w ogóle wiesz? No idziesz, kupujesz sok wyciśnięty z owocu i płacisz za ten sok osiem trzynaście złotych, tak? Zależy, zależy gdzie.
Mhm. W sumie też racja.
To możesz pić jako płyn, tak? Tam jest podane, że łyżeczkę.
Albo dodawane do żywności też jest.
Można też. Także nie jest po prostu, że tak powiem, upierdliwy w użyciu, tak? Że musisz tam nie wiadomo jak go przygotowywać.
A ja nie lubię się bawić technicznie.
No więc właśnie, no a tak to wiesz, jest gotowy produkt i teraz sam decydujesz, czy chcesz go użyć do napoju jako napój, czy chcesz po prostu do posiłku. Ja myślę sobie, że te prezenty, które tutaj wybraliśmy dla mamy, są bardzo ciekawe. No tak, no słuchaj, wróćmy do nich, tak?
Ładnie zapakuję i będzie super.
Pierwszy produkt.
Czyli mamy tak, wodę perfumowaną Divine Idol. Czyli na nią przeznaczymy dwadzieścia osiem złotych.
Dokładnie.
Plus czterdzieści.
I tu Cię zaskoczę. W tym katalogu jest fajna promocja. Jeżeli kupisz dwa opakowania, trzecie masz gratis. Więc cena jest zupełnie inna. Ponieważ tak zareagowałam, powiedziałeś, że chcesz sobie kupić, więc pomyślałam sobie, że ja też chcę sobie kupić, bo to gratis, to wezmę od Ciebie dla siebie.
A, sprytna jesteś. <laughs>
<laughs> Dobra. Słuchaj, ale rzeczywiście z tej promocji można skorzystać, to wtedy ta cena będzie zupełnie inna. Kupujesz dwa, trzecie masz gratis, więc ta cena będzie naprawdę ciekawa.
Plus biżuteria? No, coś koło stu, stu dwudziestu złotych będą.
Słuchaj, no przecież nie rozliczaj się z mamą co do grosza, no daj spokój, no.
Eee, nie no, po prostu się śmieję.
Jak przekroczysz stówę, dobrze.
Niedługo Dzień Dziecka, to liczę na...
To spotkamy się znowu, tak? I wybierzemy coś innego dla dzieciaków. Fajnie.
Też. I liczę na to, że mama też mi coś kupi. <laughs>
Słuchaj, to od razu sobie weź katalog, wybierz co byś chciał i delikatnie mamie podsuń.
Już mi się parę rzeczy spodobało.
Spodobało, skończyło, super.
Zestaw Novage. Nie wiem, czy widziałaś w promocji.
Męski. Ale mówisz o męskim? Nowej.
Tak, no dla mnie.
Mhm.
<laughs>
A, dla ciebie. Słuchaj, no nic nie chcę mówić, ale ten zestaw to mam.
I się na mnie patrzy.
I na ciebie się patrzy.
<laughs>
No ale wiesz, to już zostawmy do następnego katalogu.
Tak, będzie promocja, to sobie też pogadamy na temat tych produktów.
Poza tym zbliża się Dzień Ojca, więc też trzeba o tym pomyśleć, prawda?
Też racja.
No o Dniu Dziecka też porozmawiamy, mamy różne produkty, zobaczymy, co będzie w następnych katalogach, yy, po prostu ciekawego, yy, w ciekawej cenie, bo produkty wszystkie są ciekawe, tak?
Racja. Czyli co, bierzemy się za zamawianie.
Dokładnie, robimy listę i zamawiamy produkty, bo nie tylko te zamówimy, zamówimy jeszcze inne też, prawda?
I składamy sobie. I zdążą przyjść przed Dniem Matki, bo kwestia dwóch dni.
Dokładnie. Tylko kwestia, czy jesteś wypłacalny.
Zapłacę online z góry.
Możesz online z góry, ale również możesz zapłacić w ciągu dwóch tygodni. Taka opcja też jest.
Wolę z góry, żeby potem nie, nie zapomnieć i żeby mi zapłacić.
Okej, no ty decydujesz. Mhm.